Tuba Skargi, Tuba Skargi. Chciałem przeprowadzić wywiad z panem Bartoszem, zastępcą dyrektora.
Witam wszystkich serdecznie.
Czy lubił pan się uczyć?
Tak, lubiłem się uczyć.
Jakie były przedmioty w szkole, czy takie same, czy inne?
Wiesz co, podobne do tych, których teraz używacie, ale w klasie 1, pierwszej, drugiej, trzeciej musieliśmy robić obliczenia matematyczne na liczydle. Teraz chyba tego już nie robicie.
Jakich języków pan się uczył?
Uczyłem się języka angielskiego, ale dopiero w siódmej i w ósmej klasie. Wcześniej nie było żadnego języka obcego do nauki.
Czy posiadał pan jakieś przezwisko w szkole?
Tak, <laughs> posiadałem, to było Miś Kuleczka.
Czy ma pan jakieś ulubione wspomnienia ze szkoły?
O tak, wiesz co, pamiętam ze swojej szkoły podstawowej braliśmy kiedyś udział w takich zawodach wiedzy, to nazywane było Omnibus. Moja klasa, moi koledzy, koleżanki mnie wydelegowali, żebym wziął udział w tym konkursie. Wygrałem ten konkurs i później wszyscy mi pogratulowali, było naprawdę bardzo, bardzo miło. Czułem się bardzo taki zadowolony, że klasa jest ze mnie dumna, że cieszą się, że ja ich reprezentowałem i wygrałem ten konkurs.
Resztę pytań przeczyta mój kolega Ignacy.
Mam na imię Ignacy. Ja dokończę ten wywiad. Który przedmiot w szkole był dla pana najtrudniejszy?
Chyba na początku na pewno WF i to stąd miałem takie przezwisko i to miało wpływ na to, że WF-u nie lubiłem. A potem, no, muszę się przyznać, że geografię. Nie lubiłem bardzo geografii.
Czy miał pan uwagę?
Nie, negatywnych nigdy nie dostałem ani jednej, natomiast jakieś pozytywne udało się czasem zebrać.
Czy miał pan jakieś ulubione miejsce, gdzie chodził pan po szkole?
Wiesz co, nie, chyba no, dużo czasu tak jak ze wszystkimi spędzało się na korytarzach szkolnych, też w salach lekcyjnych, także wydaje mi się, że chyba te korytarze.
Czy zbierał pan jakieś rzeczy w dzieciństwie, na przykład pocztówki?
Tak, miałem takie swoje hobby. Jeszcze dużo, dużo różnych rzeczy zbierałem w dzieciństwie, natomiast na pewno takim ulubionym to było zbieranie kamieni szlachetnych. Kiedyś była taka seria Skarby Ziemi. Mam to do tej pory w domu i czasem lubię sobie odświeżyć pamięć, co to za kamień, jaki rodzaj i popatrzeć na nie od czasu do czasu.
Jak komunikował się pan kolegami i koleżankami?
No to w tamtych czasach, to żeby się skontaktować z kolegami, to trzeba było rozpalić ognisko i puszczało się takie znaki dymne, jak Indianie. Nie, <laughs> żartuję. Nie, nie, już były telefony, a nie było telefonów komórkowych w tamtych czasach, nikt o tym jeszcze nie pomyślał. Były takie zwykłe telefony kablowe, ale jak trzeba było coś się dowiedzieć, to było na zadanie, bo na przykład nie było mnie w szkole, chorowałem, no to wtedy dzwoniłem do kolegi.
Dziękuję panu Bartoszowi za wywiad.
Dziękuję bardzo.